Żarłok i Skóra
I Mando.
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Zapraszamy.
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 Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry. Jest ze mną Michał Ochnik, MistyPop z mistycyzmu popkulturowego. Witam Cię, Michale, bardzo serdecznie.
Cześć, cześć Jerry, witam wszystkich.
I zebraliśmy się ponownie przy okazji marvelowskiego komiksu sygnowanego logiem Marvel Fresh. Jakiś czas temu dyskutowaliśmy o otwarciu serii Jasona Aarona Avengers, najpotężniejsi ziemscy bohaterowie, za którą nie ma co się ukrywać, zabraliśmy się głównie w związku z tym, że na horyzoncie majaczy nam zwieńczenie całej wielkiej, wieloletniej sagi Thorów, którą Aaron pisze, której kulminacją będzie Wojna Światów i Avengers jako seria no jest bardzo istotną serią właśnie w ramach tamtego eventu, no ale zanim do Wojny Światów dotrzemy, to chyba będzie za dwa tomy z naszej perspektywy, no to dzisiaj bierzemy na warsztat tom numer 2, czyli Dookoła świata. Tom, który zbiera nam zeszyty od 7 do 12. Za scenariusz odpowiada cały czas Jason Aaron. A jeżeli chodzi o rysowników, to ja nawet nie będę ich wymieniał, bo to jest jedna z tych serii, która w zasadzie co zeszyt, co dwa ma nowego rysownika, nowych kolorystów, nowe osoby odpowiadające za tusz, okładki i całą stronę wizualną i to nie ma specjalnie <laughs> moim zdaniem sensu wymieniać tych postaci.
Ale wiesz co, chyba możemy szybko podsumować już na samym wstępie, że jest, przynajmniej według mnie, wydaje mi się, że jest dość fajnie narysowany. Ta kreska jest zróżnicowana, ale zróżnicowana jest w ten mądry sposób, gdy na przykład jakiś konkretny wątek przypisany do konkretnej postaci jest rysowany przez innego rysownika, który ma trochę bardziej wyrazisty styl. Wydaje mi się, że ten komiks jest porządnie narysowany.
No, moim zdaniem jest nawet powiedziałbym bardziej niż porządnie, w tym sensie, że wydaje mi się, że to jest taka solidna kreska w tej masówce marvelowskiej, ale z takimi przebłyskami czegoś więcej, wydaje mi się, bo naprawdę jest tutaj kilka takich zeszytów naprawdę bardzo fajnie narysowanych, z taką no w sumie nietypową warstwą graficzną, jak jest na przykład wiesz, to spotkanie Ghost Ridera z Odynem, to na pewno będziesz kojarzył, kilka stron namalowanych w takim zupełnie innym stylu, takim onirycznym, co w sumie fajnie też pasuje akurat do tej części opowieści.
Mhm. Mhm.
Mamy trochę zabaw z narracją graficzną, bo pojawia nam się w którymś momencie też kilka stron, które będziemy musieli czytać z odwróconym komiksem, bo nagle narracja przechodzi nam na narrację poziomą i w zasadzie dostajemy kilka takich paneli na całe, takich rozkładówek w zasadzie, na całe dwie strony. Także no, trochę nawet się zaskoczyłem, bo mówię, jak na, wiesz, takie standardowe superhero, to wypada to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie moim zdaniem.
Ja też jestem z tego zadowolony, z tego aspektu komiksu.
No a jeżeli chodzi o samą zawartość, no to ja trochę mam problem z tym tomem z kilku powodów, bo ogólnie nie będę ukrywał, że to jest chyba najmniej przeze mnie lubiany komiks Aarona z tej masówki, którą ja kojarzę. Może jeszcze w Star Wars pod koniec zdarzało mu się takie wtopy, no ale jakie tu...
To teraz wiesz, jak ja się czuję, jak zawsze omawiamy kolejne Aarony.
No widzisz. No bo wiesz, bo tutaj ja mam kilka problemów i zaraz po kolei bym chciał cię o nie zapytać. Pierwszym z nich jest bardzo silna atomizacja całego tego tomu, bo no tak jak mówiliśmy, że raczej w tej chwili te wszystkie serie takie ongoingi są pisane w ten sposób, żeby do wydania zbiorczego trafił jakiś ark. Tak tutaj mamy no niby jakoś tam prowadzony ark, właśnie jakiś odcinek całej tej historii, ale w zasadzie tutaj co zeszyt, co dwa zeszyty max mamy trochę inną historię, z trochę innymi postaciami, trochę opowiadającą o czymś innym, opowiadający jakiś kawałek historii i bardziej miałem wrażenie, że Aaron tutaj rozkłada pionki na szachownicy właśnie pod jakieś przyszłe wydarzenia, niż serwuje nam satysfakcjonującą historię. I drugi największy problem z tym komiksem, który ja mam, to to, że ja, i to też mówiłem chyba nawet w tym poprzednim odcinku o Avengers, ja średnio chyba jestem fanem takich tych dużych drużynówek, ale tych takich masowych drużynówek, nie? Jednak jak czytaliśmy chociażby takich Strażników Galaktyki, tych starych, tam to jakoś lepiej działało, a tutaj tych postaci jest bardzo, bardzo dużo, bo tutaj jeszcze nam dochodzi całe mnóstwo postaci i trochę mam wrażenie, że tutaj brakuje miejsca na jakieś sensowne prowadzenie fabuły. I to nadal nie wyczerpuje problemów tego tomu, ale zanim, wiesz, przejdę dalej, żebyśmy się tutaj nie zakopali i później nie trzeba się było cofać, jak ty oceniasz właśnie ten tom pod tym kątem, pod kątem tych dwóch rzeczy, które wspomniałem, czyli właśnie tej atomizacji całej tej historii i tej mnogości bohaterów i ich prowadzenia?
Ja oceniam go <laughs> negatywnie, ale to prawdopodobnie nie jest dla nikogo zaskoczeniem, biorąc pod uwagę mój stosunek do Aarona. A tutaj jego wady naprawdę są niesamowicie widoczne. On nie zna umiaru w niczym. Jak wprowadza coś, jak wprowadza jeden fajny wątek, który byłby fajny w izolacji i gdyby zrobić go odpowiednio, to nie, on musi wprowadzić 7 kolejnych. Jak wprowadza jedną fajną postać, którą fajnie byłoby trochę bardziej poeksplorować, to nie, on nie może się powstrzymać. On wprowadzi 3 nowe drużyny. Co najmniej. I to jest niestety, to jest cały Aaron. Ty mówisz, że prawdopodobnie nie lubisz takich masowych drużynówek. Ja ci powiem, że ty byś się polubił, gdyby ich nie pisał Aaron. Znaczy, dużo zależy właśnie od tego, jaką filozofię ma osoba, która pisze takie drużynówki, bo wiesz, można uczynić jedną postać taką osią, wokół której kręcą się inne postacie w drużynie. To czasami działa, czasami nie działa. Można robić tak jak Aaron, czyli wszystko, wiesz, pokawałkować i każdemu dać wątek wiodący donikąd. A można to zrobić jeszcze w jakiś inny sposób i wiesz, ilu jest scenarzystów, tyle pomysłów na to, jak zrobić tę równowagę drużynową. I Aaron tego nie umie, według mnie. U Aarona, nie wiem, czy zauważyłeś, wszyscy zachowują się tak, jakby byli karykaturami samych siebie, nie? Jak jest Tony, to on ma ten... Nie jest tym playboyem, który ma daddy issues. Jak jest Bobby, ten, jak on się nazywał?
Ghost Rider. Mhm.
Ghost Rider, tak? To jest właśnie taki stokowy nastolatek. Jak jest Kapitan Ameryka, to ona jest tą właśnie tą twardą panią żołnierz. I to jest właśnie, to jest słabe, bo widać, że Aaron próbuje różnicować te postacie, ale on różnicuje je tak, że robi z nich karykatury samych siebie. I co też niestety widać na przykład w wiodącym znikąd donikąd wątku Thora i Jen.
Mhm.
Nie wiem, czy też zauważyłeś, jak ja ich tylko widziałem wspólnie w ich wątku na kartach komiksu, tylko wywracałem oczami, bo to naprawdę ewidentnie wiedzie znikąd donikąd. I też jest słabe, o to też wcześniej miałem ból tyłka chyba w naszych poprzednich recenzjach, że Aaron chciał mieć Hulka w tej drużynie, a nie mógł mieć Hulka, bo Hulk występuje teraz w znacznie lepszym komiksie. I to by się kłóciło i dlatego wziął She-Hulk i zrobił z niej Hulka. I to... Nie wiem, przepraszam, strasznie odszedłem daleko od twojego pytania, ale tak podsumowując i wracając, to jest słaby komiks pod tym względem. Naprawdę słaby.
No tutaj z tą ilością postaci, to wiesz, to ja mam przede wszystkim ten problem, że no słusznie powiedziałeś, że ewidentnie jemu tutaj puściły hamulce i też wydaje mi się, że naprawdę to jest tak, że on tu buduje nam świat już o kilka kroków do przodu i przez to te dwa problemy są bardzo mocno widoczne i tak naprawdę ze sobą splecione. Bo czego my tu nie mamy, wiesz, mamy ten zeszyt otwierający, w której widzimy z tych Avengers z epoki Kamienia Łupanego i to, jak oni się w zasadzie zebrali i jak został zrekrutowany pierwszy Ghost Rider. Później mamy kolejny zeszyt, w którym widzimy nową górę Avengers, która jakby powstała w tym ciele Celestianina z ostatniej fali i taką naprawdę bardzo na szybko napisaną takie nowe utworzenie drużyny Avengers, czy jakieś zarysowanie nowej dynamiki z T'Challą, z Czarną Panterą jako przywódcą właśnie dla całej grupy.
Mhm.
Później zaraz przeskakujemy na dwa równolegle budowane wątki, które też na ten moment w zasadzie do niczego nie prowadzą, czyli z jednej strony mamy Namora, który robi jakichś swoich mrocznych, wodnych, podwodnych Avengers, którzy postanowili w sumie, nie wiem do końca dlaczego, wyrzucić ludzi z oceanów. Z jednej strony, z drugiej strony widzimy...
Nie, to Namor, on to robi bez przerwy. On, wiesz, przez chwilę jest fajnie w ogóle relacje dyplomatyczne z powierzchnią, ale potem mu odwala i znowu, wiesz, idziemy separatyzm i... Ale ty powiedziałeś, że to wiedzie donikąd. Nie, to chyba muszę się tutaj z tobą nie zgodzić. To nie wiedzie donikąd, to wiedzie do generalnie całej tej szerszej sytuacji, że Kapitan Ameryka jest trochę odrzucony przez amerykański rząd i Avengers są trochę bardziej niezależni od amerykańskiego rządu. Tutaj powstają jakieś nowe siły. Rosjanie robią własną drużynę, nie? Namor robi własne siły i to jest właśnie budowanie takiej trochę geopolityki superbohaterów, ale nie, Aaron się do tego nie nadaje.
No, tak. Mhm.
On zrobi z tego, <laughs> nie wiem, zrobi z tego, nie mam pojęcia co, ale to na pewno nie będzie dobre.
Znaczy wiesz, no tutaj ja właśnie to chciałem też podkreślić, bo tutaj ty mówisz o tej drużynie właśnie rosyjskiej, o której ja chciałem wspomnieć, ale my tutaj przecież jeszcze dostajemy ten amerykański szwadron sztandarowy robiony przez Rossa ze zmartwychwstałym Philem Coulsonem nagle jako pewnie szefem tej drużyny. I ja mówię w tym sensie, że to prowadzi donikąd, że tutaj z perspektywy tego albumu ja naprawdę mam poczucie, że tutaj żaden z tych wątków nawet nie został solidnie zarysowany, tylko wiesz, to jest takie dosłownie rozkładanie pionków na planszy, bo przecież jeszcze, wiesz, pojawia się Blade, który podprowadza nas do trzeciego tomu i tutaj też ja myślałem, że wiesz, że ta cała jakaś wojna z wampirami to będzie właśnie gdzieś tam kreślone dopiero w trzecim tomie, a tak naprawdę to tutaj też mamy całkiem sporo już miejsca temu poświęcone, bo przecież mamy misję odbicia Blade'a i też się dowiadujemy, co się tam w tym świecie wampirów dzieje i tego jest po prostu od pioruna, nie?
Mhm.
To wiesz, to my przeskakujemy ze strony na stronę i nagle jesteśmy z inną z drużyną, z innymi postaciami. W każdej tej drużynie jest tych postaci multum, one często wyglądają fajnie, atrakcyjnie, no tylko że one poza wizualnymi fajerwerkami, wiesz, w stronie tej graficznej, gdzie można się trochę pobawić.
Ale to jest problem z Aaronem w ogóle.
Mhm.
To jest kolejny problem z Aaronem. On ma świetne pomysły, ale on nie potrafi wziąć jednego pomysłu i go przepracować sobie od początku do końca i naprawdę zrobić. Ja naprawdę przeczytałbym z olbrzymią przyjemnością, nie wiem, serię czy ark opowiadający wyłącznie o tych Avengers epoki Kamienia Łupanego. Albo wyłącznie o tym, jak Namor odbudowuje swoją niezależność. Albo wyłącznie o tym, jak Avengers walczą z tymi rosyjskimi Avengers. Albo wyłącznie o tym nowym szwadronie, co do którego mam pewne podejrzenia, ale to zobaczę w następnym tomie. Albo o czymś jeszcze, ale nie to wszystko naraz i to jest też problem, bo im więcej jest tych wątków, tym mniej każdy z tych wątków ma czas dla siebie, żeby się rozwinąć.
Mhm, dokładnie.
Tak samo jest z postaciami, tak samo jest z motywami. I to niestety widać, to boli. Mnie to zawsze bolało u Aarona. Najmniej mnie właśnie bolało to w tych komiksach takich jak Conan albo jego Doctor Strange, kiedy on musiał się ograniczyć do jednej postaci, do jednego wątku i to mu czasami nawet fajnie wychodziło. Conan to w ogóle. Aaron powinien mieć zabronione pisanie wszystkich komiksów z wyjątkiem Conana.
Czy wiesz, ja o tyle się nie zgadzam, że wiesz, że no, śledziliśmy całą sagę potężnej Thor na przykład i ja uważam, że pomimo tego, że tam była skala często bardzo duża, to wiele tych albumów było po prostu świetnych i one naprawdę dobrze działały, ale właśnie to, co mówisz, tam mieliśmy skupienie na jednej postaci i tak naprawdę ta postać przechodziła jakąś tam drogę, postaci wokół niej przechodziły jakąś tam drogę, cały ten komiks miał swoją własną dynamikę, a tutaj no niestety ja miałem już takie wrażenie w tym pierwszym tomie Avengersów, gdzie wiesz, Loki wyskakiwał niczym diabeł z pudełka, żeby sprowadzić...
A właśnie tu i Loki powraca, i Wolverine się pojawia jako...
Tak.
O Jezu, nie no.
Znaczy wiesz, no ten Wolverine w ogóle w tej roli, którą tutaj dostajemy, no to my żeśmy już go widzieli właśnie w Thorze w którymś momencie, ale też jeszcze się tutaj pojawia, a z Lokiem okazało się, że to, co ja podejrzewałem, jakie intencje miał Loki, robiąc to, co robi w pierwszym tomie, w tej ostatniej fali, no to okazało się prawdziwe, no tylko, że to jest właśnie wszystko tanie, nie?
Mhm.
Bo tutaj tak naprawdę nie ma mowy o żadnej jakiejś tam motywacji, no bo te postacie mają kilka kadrów, <laughs> żeby się pojawić, coś powiedzieć i zniknąć, czy ustąpić miejsca innym postaciom.
Mhm.
A też w kontekście takich dziwnych jakichś rzeczy, to ty tak uwypukliłeś ten wątek Thora i She-Hulk, to nie dość, że ten wątek sprawia wrażenie, że on tak zaczął się z niczego, płynie do niczego, to jeszcze nie wiem, czy ci się to nie gryzło jakby właśnie z tym wszystkim, co my widzieliśmy w Thorze. Bo ja mam wrażenie, że Thor w Avengersach, pomimo że to jest ten sam Thor, którego śledzimy przez ostatnie tam nie wiem ile, już pewnie z 7 czy 8 tomów, które wspólnie omawialiśmy potężnej Thor i przecież tam Odinson się cały czas przewijał, to tutaj w Avengersach on jest po prostu takim napalonym nastolatkiem.
Mhm.
I to jeszcze głupim napalonym nastolatkiem, który myśli tylko o pieprzeniu i chlaniu i jeszcze jest półgłówkiem, nie?
No, zupełnie inna postać.
To jest, no tak jak mówisz, zupełnie inna postać.
Ja rozumiałbym to, gdyby to był jakiś inny scenarzysta, ale to jest ten sam scenarzysta. On pisał tę postać ostatnie kilka lat i on powinien wiedzieć, jak to prowadzić.
No dokładnie, dokładnie tak. Także to jest dla mnie, wiesz, taka kompletnie niezrozumiała rzecz, bo na przykład jak mamy Odyna, no to on jest właśnie bardzo konsekwentnie pisany i mam wrażenie, że wręcz właśnie tutaj w kontekście tego, jak ta postać nam się tutaj cały czas przewija, to tutaj te doświadczenia, które my mamy właśnie z tymi seriami wokół Thorów, no to tutaj procentują, bo ja czuję, że to jest właśnie ta sama postać, ja już znam trochę jej motywację, wiem, dlaczego ona robi to, co robi. Nawet fajnie to właśnie działa w kontekście tych prehistorycznych Avengers, no ale właśnie co z tego, skoro to ma być niby o Avengers, a cała ekipa, no nie wiem, ty kogoś byś tu wyróżnił w ogóle z tego trzonu Avengers jako właśnie tej nowej naszej drużyny?
Ghost Ridera, co najwyżej. Jakoś jego wątek, znaczy on może nie ma najwięcej czasu antenowego, ale jego wątek chyba mi najbardziej zapadł w pamięć, bo on jest takim trochę, wiesz, takimi oczami czytelnika, takim nowicjuszem, który nigdy nie był w tak wielkiej drużynie, takich super przekozaków i trochę próbuje się odnaleźć. To we wcześniejszych inkarnacjach często Spider-Man wchodził w tę postać, w ten archetyp u Avengers.
Szczerze to akurat znaczy ta scena Bobiego z Odynem, jak oni sobie tam siedzą na tej ławeczce i chillują i rozmawiają i Odyn mu najpierw chce go zabić, jak to Odyn, a potem mu tak trochę mentoruje.
Mhm.
To było fajne, to mi się podobało, bo pokazywało troszkę inny charakter Odyna, który jest bardzo logiczny, ale też ujawnia nam trochę więcej o tej postaci, rzeczy, których prawdopodobnie trochę byśmy się nawet nie spodziewali.
Tak, to było super. Mhm.
I to jest fajnie, to mi się podobało. I Aaron umie pisać takie rzeczy i jakby on skupił się właśnie na takiej dramie, to byłoby świetne.
No, to prawda. No to niestety, ale to jest, wiesz, to też wyróżniasz moment, co do którego ja się też zgadzam, że on jest świetny, ale to jest w zasadzie właśnie ten moment oddechu, którego w całym tym albumie nie ma. Tym bardziej, że wiesz, no naprawdę ja nawet pod kątem pomysłów, które tutaj dostajemy, to oceniam całościowo ten tom lepiej niż ten pierwszy, tylko co z tego, skoro te pomysły nie wybrzmiewają, bo wiesz, chociażby nawet ten wątek generała Rossa i tego z jakiegoś nazi Colsona, który, wiesz, powstał z martwych i teraz jest faszystą, no to by mogło być coś ciekawego w kontekście właśnie tej walki też o władzę z Avengers i też to tutaj nie wybrzmiewa. Dla mnie tak naprawdę z całej tej ekipy to poza Ghost Riderem to też jakoś tam ciekawie wypada Czarna Pantera, bo on faktycznie jako ten nowy szef dostaje tutaj trochę tego miejsca, no bo mamy też ten jeszcze dodatkowy zeszyt, jeszcze jeden kamyczek do tego ogródka, tych agentów Wakandy właśnie. I gdzie widzimy, jak on tworzy jeszcze taką strukturę podległą, że tak powiem, pod Avengers, czy może pod siebie i tam też jest cała masa barwnych postaci i to też jest, wiesz, potęgowało to wrażenie, że to jest tylko i wyłącznie budowanie czegoś, co będzie mu potrzebne w przyszłości pewnie do rozgrywania właśnie wojny światów na różnych frontach.
Mhm. No, ale to też był taki, to jest chyba taki klasyczny motyw, że czasami pojawia się taki wątek, że jedna postać tak odnawia kontakty albo gromadzi taką doraźną drużynę i to jest taki, wiesz, taki uśmieszek dla fanów, a może tutaj trafi się ta twoja ulubiona czwartoligowa postać. U mnie się trafiła i też się troszkę uśmiechnąłem pod koniec, jak zobaczyłem pana Goryla z Agentów Atlasu, który sobie siedział właśnie, nie wiem, w jakimś pustkowiu i tam do niego uderzył sobie Czarna Pantera.
A kto?
Ten goryl.
Mhm, tak.
Znaczy to oni są, Agenci Atlasu to jest dziwny komiks, a ja lubię dziwne komiksy, to jest właśnie ten komiks dziwny w taki sposób, w który ja lubię i właśnie dlatego zapamiętałem tę postać i się uśmiechnąłem, jak ją zobaczyłem. A to wiesz, to jest taka troszkę ruletka, że czasami w komiksie Marvela możesz zobaczyć taką swoją postać ulubioną sprzed, nie wiem, z 10, 20, 30 lat którą znałeś kiedyś i po prostu się uśmiechnąć. I to był dla mnie taki moment. To jest, ode mnie ten komiks ma taki malutki plusik.
No i w zasadzie to ja mam wrażenie, że to tak jak rozmawiamy, to wypunktowaliśmy mniej więcej właśnie te wszystkie problemy.
Właśnie zobacz, minęło może 20 minut, a my już nie mamy o czym rozmawiać. A w tym komiksie tyle rzeczy się dzieje, a my już nie mamy o czym rozmawiać. To jest...
Znaczy wiesz, no bo tutaj można by było się pochylać nad tymi wątkami, tylko że cały problem polega na tym, że o ile ostatnia fala była komiksem zamkniętym, który wykonywał jakby dwa zadania, bo łączył nam całą drużynę Avengers i opowiadał właśnie nam tę historię ostatniej fali.
Mhm.
To ten tom, moim zdaniem, i to też warto by było, żeby wybrzmiało pewnie, to nie jest moim zdaniem tom, po który można sobie sięgnąć tak o. Nie? Jak wiesz, jak nieraz ktoś sobie kupi masówkę na zasadzie takiej, że przeczytam co tam teraz, jaka jest tam przygoda właśnie, nie wiem, Thora, Doktora Strange'a, Avengersów właśnie, czy cokolwiek innego.
Mhm.
Według mnie to jest tom taki w najgorszym znaczeniu środkowy tom trylogii na przykład, w najlepszym wypadku, albo pewnie w tym przypadku większej całości, który bez kontekstu wielu wcześniejszych rzeczy i pewnie bez przyszłości, to on kompletnie nie działa jako autonomiczna lektura, a przynajmniej według mnie nie działa.
Absolutnie nie działa. Według mnie również. To jest, jeśli ktoś chciałby sobie sięgnąć właśnie taki jumping point, po prostu zacząć od tego komiksu, to ja odradzam. Jeśli ktoś upiera się, żeby jednak czytać ten komiks, to od pierwszego tomu.
No, tym bardziej, że tutaj już mówię, mamy zapowiedź na koniec bardzo wyraźną właśnie tego nowego arku Wojny Wampirów i podejrzewam, że paradoksalnie ten kolejny tom może być dużo spójniejszy, nie?
Mhm.
Bo znowu będziemy mieli jedno to główne zagrożenie i pewnie to będzie właśnie bardziej zbliżone do tej ostatniej fali, nie? Po prostu trochę w jakichś takich bardziej horrorowych klimatach się pobawimy i tyle. No ale o tym przekonamy się już wkrótce, no bo ten komiks też już się zdążył ukazać i myślę, że się...
Tak jest. Tak, ja już go mam, ja już go zaraz będę czytał.
No to widzisz, to ja muszę się też w niego zaopatrzyć i mam nadzieję, że się spotkamy, no i w trochę lepszych nastrojach będziemy po tym komiksie.
Mhm. Zdecydowanie. Ja tylko dodam jeszcze, że podobał mi się żarcik kapitana Brytanii o Brexicie.
<laughs> Tak.
To parsknąłem śmiechem. To Aaronowi oddaję honor. To mnie rozbawiło.
Wiesz, to w ogóle jak ty chcesz taką łyżeczkę miodu do tej <laughs> beczki dziegciu dla odmiany, którą tutaj wylaliśmy na ten komiks, to akurat ja takie miałem poczucie, że to pisanie dialogów to Aaronowi naprawdę nieźle wychodzi, nie? Że jak on nieraz da chwilę nawet oddechu, czy właśnie jakieś drobne scenki, to jest tutaj trochę fajnych takich różnych patentów, bo mnie osobiście, chociaż to jest tani żart, bardzo bawił ten Ursa Major z tych rosyjskich Avengersów, który no, był takim gruboskórnym Rosjaninem, który gdzieś tam krytycznie patrzył na całe to środowisko. Patrząc na obecną geopolitykę, to trochę mroził krew w żyłach, ale działało to całkiem nieźle też w tym komiksie.
Mhm. No tak, bo Aaron nie jest złym pisarzem, znaczy nie jest złym scenarzystą. On jest scenarzystą, który nie zna umiaru. I to rujnuje wszystkie jego talenty. Jak ma narzucony jakiś umiar, na przykład tak jak miał w Conanie, to on działa naprawdę fantastycznie. A jak da mu się wolną rękę, to wychodzi coś takiego jak teraz. Jak ten komiks, który recenzujemy w tym momencie.
No to nic, to myślę, że nie będziemy przedłużać, bo się będziemy powtarzać.
Mhm.
Nic tu fabularnie nie rozkminimy, bo mówię, nie ma tak naprawdę czego. Widzicie, że nie jesteśmy zadowoleni, to wyjątkowo jesteśmy <laughs> zgodni. Tak jak ty, Michale, często narzekałeś w przeszłości, ja raczej broniłem tych komiksów, no ale tutaj w krótkim okresie czasu, bo po tym pierwszym torze z Fresh, no mamy kolejną wpadkę Aarona i trochę się zaczynam obawiać o to zwieńczenie, wiesz, tej wojny światów, tyle lat budowania tego wszystkiego naprawdę niezłego, a tutaj na razie na finiszu no nie wypadają te komiksy za dobrze.
Znasz moją opinię o całym runie Aarona, więc nie będę się powtarzał po raz kolejny, ale przyznaję ci rację w tym momencie.
No to nic, to dziękuję ci bardzo, Michale, za rozmowę.
I ja tobie również bardzo.
No i do usłyszenia przy kolejnym podcaście o Avengers, tym razem o wojnie wampirów.
O Jezu. <laughs> No dobrze, jeśli musimy, <laughs> przebrniemy przez to jakoś wspólnie. No, trzymaj się.
Cześć, cześć.
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!